Witajcie w miesiącu październiku. Troszkę spóźniony filmik, ale jest już o tym, co udało się zebrać w wrześniu, no i o tym, co będę zbierał w październiku. Więc najpierw zacznijmy od tego, co udało się zrobić, a potem przejdźmy do tego, co będę teraz robić. Więc zaczynając może od lewej strony, no to widzicie, że Jabba the Hutt dostał relik 9. Więc się nawet zaśmiał nam ładnie. W każdym razie myślę, że kto ma konto takie około, nie wiem, 10 milionów Galactic Power, to chyba warto, żeby wrócić do galaktycznych legend, no i dać je wszystkie na relik przynajmniej 9. Ponieważ no, ten relik Delta wchodzi, no i jak no, te gielki nie będą miały relik 9, no to przeciwnicy będą mieli oczywiście łatwiej je pokonać, przede wszystkim kontrami bez galaktycznych legend, więc myślę, że każdy powinien się mocno zastanowić nad tym, jaki relikt dać swoim gielkom, przede wszystkim no i tym najważniejszym postaciom jak Ezra Bridger Exile czy Darth Bane, im pewnie też trzeba te dziewiątki dać. No z tego względu, że no nie wiadomo kiedy, ale ten relik Delta wejdzie, no i im więcej postaci na jak najwyższe reliki, tym będzie oczywiście lepiej. Ale kto no nie ma tego 10 milionów Galactic Power, to myślę, że raczej się do końca tym tak bardzo przejmować nie musi. Trzeba robić po prostu kolejne postaci z Journey Guide, przede wszystkim kolejne Galactic Legends i tyle. No a jak już będzie gdzieś te właśnie koło 10 milionów, to myślę, że taki w sam raz milestone, to wtedy już trzeba myśleć jednak o tych galaktycznych legendach minimum, żeby te Relic 9 wszystkie miały. Dlatego mój Jabba the Hutt w końcu dostał Relic 9, no a później o tym, co będę robić dalej. Third Sister dostała <clears throat> u mnie kolejny Omikron, żeby po prostu podciągnąć. Na razie ten Driven by Revenge nie będę dawać, ale z racji tego, że tych Omikronów jak widać troszkę mam, no to wracam już tak powolutku do starszych postaci, no i dzięki temu trzecia siostra ma ten jeden Omikron więcej. Tayron Malicos dostał trzeci Omikron, po prostu żeby możliwie jak najmocniejszy był. No, trzeba będzie powoli pomyśleć o tym, czy mu dać Relic 9, ale to na razie nie, bo na razie chciałbym zrobić przede wszystkim galaktyczną legendę Hondo. Potem, jak widać, Disgust Clan Up po CX mają wszyscy trzej reliki dziewiąte. No i CX też ma Omikron. Nie pamiętam, kiedy on dokładnie dostał, ale w każdym razie najważniejsze, że te klony już mają ten relik 9, więc można powiedzieć, klony mam z głowy. Krrsantan dostał Omikron, no bo tak jak mówiłem nieraz w swoim filmiku o rankingu Omikronów, jak Jabba i Krrsantan mają Relik 9, to moim zdaniem wtedy dopiero tak w miarę warto dać ten Omikron Krrsantanowi, no i dostał go ode mnie, żeby wzmocnić ten team, a Omikronów troszkę miałem. Często dość używamy Great Mothers w Territory War, przez to też dałem drugi Omikron właśnie Great Mothers, więc teraz mają już obie Omikrony, no bo zaczęliśmy używać, więc no i dość mocno się przydaje, nie mogę niestety powiedzieć na co, ale może powiem tak, że warto te Great Mothers testować, bo są całkiem spoko w tyłu. Rey Scavenger dostała Relik 8, miała wcześniej Relik 7, no po to, żeby no Zety jej chyba na razie nie dam, muszę się nad tym zastanowić. Chociaż ja dam od razu tą Zetę z tego względu, że no Datacron w tej chwili ma dość mocny i dość tam czasami bywa używana, więc dla mnie ta Zeta niewiele zmienia, ale w każdym razie Rey Scavenger dostała Relik 8, no bo ma być na Relik 8 pod Hondo, więc udało się ją zrobić. Kapitan Itano udało się go zebrać na 7 gwiazdek, więc spoczko. I na razie na tą chwilę zostanie tak jak jest. Ezra Bridger dostał relik 6, wcześniej miał 5, no oczywiście do wymagań do Hondo Ohnaki. Następnie zbieram tego nieszczęsnego Quick Golda, strasznie wolno mi shardy się zbiera do niego, ale przynajmniej szósta gwiazdka jest. No myślę, że w październiku powinno udać się zebrać mu te 7 gwiazdek. K2SO otrzymał, jak widać, relik pierwszy, ponieważ w tej chwili bardzo mocne datakrony, bardzo mocny datakron dostał Admirał Raddus, no i tam, żeby można powiedzieć w pełni działał ten team, jest K2SO potrzebny. Dałem tylko relik pierwszy, raczej na razie więcej mu nic nie dam, ponieważ do wymagań do datakronu on nawet tego Gearu 13 nie musi, ale dla mnie Gear 13 to mały wydatek w tej chwili, ten relik pierwszy, więc dostał. No i cóż, Wayne'a podciągnąłem na relik 3. Powoli, można powiedzieć, robię tych piratów, to samo Silvio też relik 3 i Brutus dostał też relik trzeci. No więc można powiedzieć, powolutku rozpoczynam drogę po Hondo Ohnake, no i z nadzieją, że uda się w tym roku go zebrać, a jak nie, to gdzieś na początku stycznia myślę, że się uda. Po drodze wpadł jeszcze z epizod tracka Lightspeed Token. No i dzięki niemu mogłem podnieść sobie Young Hana Solo na Relik pierwszy, więc to też zrobiłem, ale jak widzicie, nawet nie ulepszam umiejętności, raczej go używać nie będę, ale jak za darmo mogę go, powiedzmy w cudzysłowie, za darmo ulepszyć, no to to zrobiłem. No i teraz przechodząc do tego, co będę w październiku zbierał. Jak widzicie, już Maz Kanata blisko 330 shardów, więc wkrótce będzie ona odblokowana, no bo Conquest się powoli kończy, zostało te 9 dni i będzie po Conquestie, więc jak tylko się Conquest zrobi, no to będzie na 7 gwiazdkach. No i planuję ją zrobić wstępnie na relik 8. No bo cóż, no, na moim poziomie relik 8 to minimum do robienia postaci powoli i trzeba się do tego przyzwyczaić. Natomiast widzicie też tutaj Jedi'a Mastera Mace Windu. Trwa dla niego event, ale tak jak pisałem w poście na YouTube, nie będę brał udziału w tym evencie, ponieważ tam w pierwszym tierze nie da się targetować, co jest błędem Butcher i przez to ten event jest dużo trudniejszy. No, oczywiście jest do zrobienia, chyba nikt nie pisał, że nie dał rady zrobić tego tieru, ale ja sobie poczekam, bo ten event oni powtórzą. I jak powtórzą, i to będzie zaraz po zakończeniu tego eventu, oni wprowadzą wtedy update i dorzucą jeszcze raz ten event, no to ja wtedy wezmę sobie w nim udział, tak żeby po prostu filmik, jaki wrzucę na YouTube, był już z eventem takim, jakim on powinien wyglądać. I oprócz tego, no i Maz Kanatę planuję na Relik 8, jak już powiedziałem, zrobić, natomiast Jedi Master Mace Windu już ma go, to już mam przygotowane dla niego materiały na Relik 9. Potem dopiero do Maz Kanaty będę zbierać materiały, a Jedi Master Mace Windu dostanie od razu Relik 9. No po prostu mocna dość postać, chociaż w Grand Arenie się taka nie wydaje, ale no, w Territory War wydaje się, że jest naprawdę bardzo, bardzo mocną postacią. No i oprócz tego, co w październiku jeszcze zamierzam zrobić, no to Jedi Master Kenobi dostanie ode mnie też Relik 9, no i wszystkie galaktyczne legendy, które mam, będą na Reliku 9. No i cóż, przez bardzo długi czas mówiłem, że Jedi Mastera Kenobiego nie warto robić na Relik 9, no ale to się teraz zmienia przez wprowadzenie Relik Delta. No i oprócz tego, czyli zrobienie Jedi Master Kenobi, Jedi Master Mace Windu Relik 9, Maz Kanata na Relik 8, będę robić dalej piratów na przynajmniej do wymagań do Hondo Onaki. A jakie tam on ma te wymagania dla tych piratów?
Kapitana Itano nie muszę robić wyżej, bo do niego jest Relic 3. Quick Gold Relic 5, Brutus, Vayne Relic 7, Silvio Relic 7, więc jak tylko będę ulepszał, znaczy zwiększał gwiazdki tym postaciom, no to od razu będę podciągał im reliki, żeby mieć ich z głowy. Czyli no mogę Quick Goldowi za chwilę relik czwarty dać, ale to jak zrobię sobie najpierw te postacie, czyli Kenobi, Mace Windu, Maz Kanata i jak sobie ich zrobię, no to wtedy wrócę do piratów i będę ich robił dalej pod wymagania Hondo Ohnaki. Więc tak wyglądają moje plany. Dajcie znać, co wy myślicie teraz robić, no i czy przede wszystkim zamierzacie wracać i ulepszać swoje galaktyczne legendy, zanim wejdzie Relic Delta. No zobaczymy, jak już wejdzie właśnie ten cały Relic Delta, jak to wszystko będzie wyglądać. Tyle ode mnie, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.